To jest ołówek! Zniszczę go! O kurde. To jest safe. Jeżeli chcesz go zniszczyć, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i obejrz ten film do samego końca, do końca końca. Wtedy będziesz mógł wygrać to, co jest w tym sejfie po napisaniu komentarza. trzy, dwa, ołówek i teraz go rozwalam, bo pani nauczycielka mnie w lekcjach za... Ja! sto dwadzieścia, czyli mam tysiąc dolarów i co mogę za to kupić? O, klocki Lego mogę kupić, okej, to wygląda fajnie. To teraz mogę to rozwalić? Czekajcie, rozwalam klocki Lego, niszczę je. O kurde, zniszczę wszystkie klocki Lego. Ej, nie ma już ich, o ja cię, ja je rozwalam tak po kolei. Co ty robisz, Jerry?
Oż!
Ła, co ty mnie bijesz? To, tutaj...
<laughs> Ale malutki jesteś, ciekaw
Nie, nie, nie,
A
przede mną.
nie.
złapałeś go, czekaj, dawaj go!
Kurde.
O, z rękawicy go zaraz walnę, patrz!
Dobra, chcesz z rękawicy, to masz.
O, masz!
A, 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 o, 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 o.
O, już po tobie.
Okej, sprawdźmy to, nie wiem, co to mi da. Uwaga, rozwalamy ten klocek. trzy, dwa, jeden. O, o kurde. Jeszcze raz, trzy, dwa, jeden. Okej, kupmy sobie kolejny obiekt. Telefon. Ma, nie, ja nie chcę takiego, chciałem iPhone'a. No co to na przykład? O, ciasto od razu kupuję. Jak ja będę ciastem uderzać? Nie podobają mi się moje urodziny. O właśnie, wczoraj miałem urodziny. A! O, o, jednak, jednak fajne te urodziny, dziewięć stówek dostałem. To czekajcie, ja chcę... E, mamo, zły tort. A! O jo, dwa tysiące jeszcze dostałem. Jerry, nie przyszedłeś na moje urodziny, jestem wściekły na ciebie. A!
Skąd ty?
A!
O, pokaż, jaki będę duży.
No, o kurde, o kurde, dobra, trzy, dwa, jeden, a, tyn, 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 tyn.
O. Wow, co ja zrobiłem?
Gdzie on? A, mam jeszcze speeda, ej, ja też tego użyłem.
O.
A, ała, aj, no nie mam.
Masz.
Kupmy sobie. Ej, zaraz, czy Jerry przypadkiem nie miał keyboarda? Ej, to ja kupuję to. O ja, o ja, o ja, uwaga. trzy, dwa, jeden i bang, i bang, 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 bang. Jerry, zobacz, co mam. O, sprzedaż?
Co niby masz? Ja już mam hydrant.
Keyboardzika, z... co? Hydrant?
Patrz.
O, no, powiększ się jak ja.
O, o.
O kurde, no, ja będę większy.
Czekaj, czekaj. Nie będziesz?
O, o kurde, jednak nie będę.
O.
No nie. Dobra, to, to nie wiem, czy ja mam szansę w ogóle. Patrzcie, przejąłem flagę tutaj. O ja, ale zarąbiste. Ej, ej.
Co ty nam tu za flagę przejmujesz, co? Wypadł stąd.
Eee, czekaj, czekaj. A, no jak na hita, no.
O.
To jest... Dobra, kupię boxing ring. Nie wiem, co to jest. sześćset robuxów. Mam nadzieję, że teraz mi Jerry... O kurde, jakiś boxing ring nie będzie bulować. Wy tańczycie, koledzy. Eee,
Ale jesteśmy silni, nie?
Szybki trening!
eee, silni, to patrzcie na to.
O. O.
sześćset robuxu.
O.
O. O nie, o nie, o nie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, zapomniałem kupić tego. Miałem kupić mięśnie, Jezu, jaki jestem nubek, dobra, to może kupię najlepsze jakieś, o, za siedemdziesiąt tysięcy. Jerry, Simon, zobaczcie, co mam. Ring!
Ja, no i przyszedł taki malutki, no.
trzy, dwa, trzy!
No i chodź tam.
O kurde.
O.
O nie. Ej, Simon, ja chyba...
Co?
Y, Chodź, Jerry, pójdziemy stąd.
Znowu będziecie mnie bulować?
Jaki on jest wielki, co jest? A, zabił mnie.
O.
O, dobra, to ja go powalę, tak, będziemy.
Mnie.
Eee, ale mam mięśnie, co to jest?
Ile on ma H P?
Co, co, robuxy? A, a.
No weź już gin. O je...
Teraz nikt mi już nie podskoczy. Yy, w ogóle zacznę se tańczyć. Ha, ja. Haha, będziemy wszystko teraz sprzedawać. sześć milionów ja mam, co się dzieje? Przecież teraz to już rozwaliłem totalnie tę grę. Co tu się odwala? Sobie za cztery miliony, milion stręża. To jak ja będę wielki teraz? Ja mogę mieć maksymalną ilość stręża. Ej koledzy, zobaczcie co się... Co? Jest, ja się ciągle powiększam. To jak ja będę wielki? O kurcze. O kur... Ua, ua, ua. A. I teraz uderzenie kolejne. Ja się ciągle powiększam za każdym uderzeniem.
Już po tobie, co ty sobie myślisz? O!
Jerry, serio? Serio, Jerry?
O masz!
O!
O!
Czemu jesteś taki wielki?
Ja jestem królem tej mapy, czaisz? Nie macie w ogóle do mnie podejścia.
Jak, ale jakim cudem ty masz takiego wielkiego bossa za sobą? Co to jest?
O, no, co, chcesz mnie pokonać? Niby zobacz, ty jesteś taki malutki, że nie masz ze mną szans.
Dobra, spróbuję.
Co niby spróbujesz?
Jop.
Eee, czemu tak szybko rośniesz?
I... Jop. I jeszcze jeden strzał. Jop.
Czemu tak szybko rośniesz?
A, jop.
O, wypadł! O!
I teraz ja jestem królem. Czemu jestem smutny? Simon, Nubek przejął tron. Znaczy nie Nubek, ale jakiś gościu, ale no trzeba go zniszczyć, no, Simon.
Trzeba go załatwić.
Ale Jerry ma śmietnik.
Lecimy po niego, no. Słyszałeś o czymś takim jak U F O, Simon?
Co? U F O?
Zobacz, co mam w rękach. Zobacz.
Co ty masz? Dobra, nieważne, chodź szybko.
Zobacz, trzy, dwa, jeden.
O nie, on tu idzie.
Aaaa! Nie, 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 bije mnie, bije mnie. O, no nie, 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 jaki to jest typek, co on jest za silny jakiś. No, au, no nie.
Ten nubek na górze ma jakąś rakietę atomową, co to jest?
Co to jest?
Jakaś bomba to jest wielka.
Co? Nie, ja nie mam z nim szans, musimy go wszyscy naraz zaatakować, to inaczej nie ma szans. Uwaga, musimy trenować, koledzy. Nie tańczyć, tylko trenować.
No właśnie, trenować!
Trenować. Ja, ja, trenować, trenować, rozwalać nubki.
O, o.
Ja.
Co to jest za jaskinia?
Nie wiem, chodźmy tam w sumie. U!
Gdzie my...
O, o.
O nie!
Nie, czy to ma być walka? O, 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 o.
O!
Yy, czekaj, muszę się powiększyć.
Dobra, Simon chyba wiesz co zrobić na początek, nie?
Nie, nie, nie mnie, nie mnie!
No tak, tak.
Czekajcie, mieliśmy razem być.
Dawaj go, dawaj go!
Dobra, zaraz dostaniesz w łepek, to się ogarniesz, Jerry.
O! O! Nie uderzył mnie, pomóż mi!
A masz, a masz.
A!
Tu szanse są.
O, uciekam stąd!
No jakim cudem?
Uff.
A masz!
O nie, Jerry! O Jezu.
Pomocy! O, zabili mnie!
No dawaj, Simon, dawaj, no mamy mało H P.
No dawaj, dawaj!
A! Jest, wygrałem. I co teraz? Okej, a więc czas pokazać wam całą moc. Przejąłem tę grę, jestem chyba król... No nie, kto tu wszedł? Kto tu wszedł? Co mówi? Chcesz zabrać moc? A! Ja, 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 złaź mi z tronu. Uf.
Jak taki z ciebie król, to mi pomóż, zabij, to za mną idzie, no.
Dobra, czekaj, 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 niech idzie tutaj, no dawaj, dawaj, boi się, pa, boi się.
Już się przestraszył chyba, no.
Nie ty!
Ej, oddawaj mój tron! O!
Ja tu rządzę, jestem dzisiaj królem!
Jestem kapitanem tego statku i robię co chcę. Ogólnie to milion osób jest na serwerze i nie mogę dopuścić, żeby to się rozbiło, więc skręcam.
Fairout, my toniemy! Statek, co się dzieje tu na dole?
Co? Chwila, co? Gdzie ty jesteś, Jerry?
Jak ty, Fairout, woda, zablokowałem się tu na dole, no.
Jerry... Jerry, gdzie ty jesteś?
No na dole, na dole jestem, tu wszędzie jest woda, pomóż mi.
Gdzie mam iść, Jerry?
Nie wiem, ja się zablokowałem, no nie wiem, gdzie ja jestem.
A, dobra, wiem gdzie ty jesteś, czekaj, skaczę tu. Wow! Wow, dobra, skoczyłem szybko mega. Tutaj, w tę stronę? Jerry!
Na dole jestem, no pomóż mi.
Idę do ciebie, te drzwi? To te drzwi, to te drzwi. Nie!
A,
To te drzwi, to te drzwi?
jak ja mam stąd wyjść?
W którym to jest po... Jerry, widzę cię, Jerry! Stój!
Nie! A, spadłem! Nie, gdzie ja jestem?
Yy, co to jest za pokój?
Fairout!
Zaraz się rozbijemy przez ciebie, no.
O kurde.
Wiedziałem, że to rozbijemy, bo...
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
O, co to jest za mi... Gdzie my jesteśmy? Stój, Jerry, nie, tu jest niebezpiecznie! To cię może spalić.
Zobacz, co tu się dzieje!
Kupa tu jest? Co to jest? To są kamienie jakieś. Czekaj, yy...
Ej, zalewa mnie woda, nie!
A! Jerry!
Pomocy! O, szybko do góry!
Naprawdę! Racja, szybko do góry, Jerry! Idę uratować ten stat. No nie, wiedziałem, że się rozbijemy, no! Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
No staram się.
Szybko, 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 szybko. Za dużo osób przeze mnie zginie. Muszę im powiedzieć, jak to zrobić. Jerry, chodź, szybko, mam pomysł.
Idę, idę za tobą.
Si- y Jerry, spadłeś, nie, Jerry. Gdzie- O, o, prawie spadłem, Jezu.
Spokojnie, mógłbym pływać, zdobędę.
Siadajcie na łódkę wszyscy. Dobra. <laughs> Co się dzieje z tą łódką? O, skaczemy teraz do wody, to jest jedyny sposób, żeby nie utonąć. Skoczyć do wody. O, o, <laughs> nie, dobra, żartowałem, jednak nie skaczemy. To koniec, Leonardo. Muszę skoczyć.
Co? Nie, czekaj, nie, nie skacz, Elza, co ty robisz?
Jaka Elza, Jerry? Jestem Fireout.
A, Fairout, zapomniałem.
Ja idę skoczyć, niestety. Tam jest łódka.
Nie, nie rób tego.
Nie, no zepchnęli mnie!
Nie, spadłem!
O, o, zniszczyłem Tytonika. O, i szybko na łódkę.
Ej, czekaj, tu jest jakaś łódka. Może nam pomogą.
Łódka, łódka, łódka. O, o, wpuśćcie mnie na łódkę, proszę. O, o. Nie, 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 to jest stresujące, bo nie ma...
Już po nas. Dobra.
O, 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 jestem, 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 jestem. Jerry, nie! Jerry!
Nie, płynę, pomóż mi.
Nie umiem, Jerry!
A, a, to tu.
Jerry! Chodź do nas! Nie! O.
Nie, zimno.
O! Zepchnęli mnie, Jerry. Jeżeli umrzemy, to umrzemy razem. Ech.